Piłka w grze. Nie o punkty, a o pełnosprawne życie czternastoletniego Krzysia Jasińskiego, który w wypadku autokarowym w Serbii stracił dłoń. Kilka dni temu w pomoc zaangażowali się śląscy śpiewacy, o, śpiewacy operowi. Dziś gwiazdy polskiej piłki nożnej zagrały w charytatywnym meczu. Wszystko po to, by wspomóc zakup specjalistycznej protezy za dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Od czasu, kiedy na naszej antenie pokazaliśmy historię Krzysia, udało się zebrać siedemdziesiąt tysięcy złotych. Dziś podczas meczu kolejne siedem tysięcy.
Jeszcze nie próbowałem grać bez ręki, jak to nie próbowałem grać.
Odbywa się mecz dobroczynny, gala, gala piłkarska dla Krzysia. Po raz kolejny chcemy zbierać pieniądze na zakup protezy i rehabilitację dla Krzysia Jasińskiego. Tych pieniędzy jest potrzebnych bardzo dużo, więc tych akcji też jest kilka. Podczas tej całej imprezy będzie można nabyć bardzo ciekawe gadżety e, przysłane przez kluby zarówno z Europy, jak i z Polski.
Przyjechali moi e, najwierniejsi przyjaciele, ci, którzy mogli, każdy chce wspomóc e, Krzysia.
Szczytny cel, szczytne, zaszczytne grono, w związku z tym należało być.
Już duża kwota wpłynęła na konto dla Krzysia.
Bardzo wszystkim kolegom, znajomym, sąsiadom dziękuję za to, że mi pomagają.
Piłka w grze. Nie o punkty, a o pełnosprawne życie czternastoletniego Krzysia Jasińskiego, który w wypadku autokarowym w Serbii stracił dłoń. Kilka dni temu w pomoc zaangażowali się śląscy śpiewacy, o, śpiewacy operowi. Dziś gwiazdy polskiej piłki nożnej zagrały w charytatywnym meczu. Wszystko po to, by wspomóc zakup specjalistycznej protezy za dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Od czasu, kiedy na naszej antenie pokazaliśmy historię Krzysia, udało się zebrać siedemdziesiąt tysięcy złotych. Dziś podczas meczu kolejne siedem tysięcy.
Jeszcze nie próbowałem grać bez ręki, jak to nie próbowałem grać.
Odbywa się mecz dobroczynny, gala, gala piłkarska dla Krzysia. Po raz kolejny chcemy zbierać pieniądze na zakup protezy i rehabilitację dla Krzysia Jasińskiego. Tych pieniędzy jest potrzebnych bardzo dużo, więc tych akcji też jest kilka. Podczas tej całej imprezy będzie można nabyć bardzo ciekawe gadżety e, przysłane przez kluby zarówno z Europy, jak i z Polski.
Przyjechali moi e, najwierniejsi przyjaciele, ci, którzy mogli, każdy chce wspomóc e, Krzysia.
Szczytny cel, szczytne, zaszczytne grono, w związku z tym należało być.
Już duża kwota wpłynęła na konto dla Krzysia.
Bardzo wszystkim kolegom, znajomym, sąsiadom dziękuję za to, że mi pomagają.